Temat Papilot jest! Dzisiaj robimy roleplay z Brookhaven z...
Papilotką.
No. I dzisiaj nam się zepsuło auto. Nie.
Pięć.
Dawaj nam to się zepsuje.
A więc nie przedłuż.
Więc jedziemy.
Więc
Więc przechodzimy do odcinka. Dobra. Yy, włączę sobie kontrolę trakcji. Dobra. Czas na roleplay. No cześć, chcesz ze mną się przejechać? Lila.
to nie ja.
Lila, przejedziesz się ze mną?
Nie zostaję z domu.
Dobra, to zamknij garaż.
Ja zamknij, bo ja nie umiem mi.
Dobra, już ci dam. Jest w ogóle późno.
Więc po co idziesz w nocy?
No się przejechać. Dobra, wyłączam tą kontrolę trakcji. zero cztery. Nie jest źle. No cześć. O, już się robi dzień. Słuchajcie, zaraz się przejadę. Ja muszę cię do szkoły zaraz zawieźć.
Za chwilę, bo jeszcze jest dopiero stał dzionek. Więc jeszcze mamy trochę czasu.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
No u góry. Tato, jeszcze muszę jechać tak od razu do szkoły.
No, trzeba chodzić.
No tak, ja nie muszę od razu. Przecież, przecież jest bardzo wcześnie, tato. Co?
O, jakiś widz chyba. To już zaakceptuję, po prostu nie wiem, czy to jest widz. Jeśli to oglądasz, to mi napisz. Po prostu. Chodź, zawiozę cię już.
Za chwilę, tata.
No trzeba cię zawieźć, ale ty, chodź, ty chodzisz do ósmej klasy, czyli masz piętnaście lat. O, co jest? Co jest?
Tato, ja mam osiem lat.
No to czemu masz motor?
To jest twój.
Aha.
I daj mi, daj mi się spakować. Pakuję się do szkoły.
Dobra.
Albo nie mam. Mam pięć lat.
Ile?
piętnaście.
No. Czyli to jest twój motor.
Tak.
To się trochę zwiększy.
Idę wziąć plecak.
Dobra, to weź plecak. Bo dużo już wydajesz na ten pokój, słuchaj. Może trochę wystarczy, co?
Nie wiem, ale nie wiem, kto wziąć. Dzisiaj mam chyba mało lekcji.
Poczekajcie, sorry, że wam ruszam ten. No dzisiaj jest środa. Yy, dzisiaj jest poniedziałek.
Czy mam dzisiaj jeszcze, czy mam dzisiaj?
Więc nie fajnie. Nie! Saturday to jest... Dobra.
Czekaj, jeszcze coś weźmę.
Okej, idę. Idę ze śniadania i idę już.
Dobra, ja już idę do sam... Ja już czekam w samochodzie.
Nie, przecież ja sama umiem jeździć, tato.
Ty nie masz prawka.
To mam osiemnaście.
No nie.
osiemnaście. Tato. Pa.
Widzisz, jak na czuja, to jedziemy razem?
Pa, tato. Ja jadę sama.
Dobra, czekaj. Włączam kontrolę trakcji na zero siedem. No zgubiłem mój cel. Dobrze, chociaż, że prędkość jest na siedemdziesiąt. O! Do przedszkola bym cię zawiózł. Ale na motor można mieć chyba czternaście lat. To będzie sto pięćdziesiąt, co? Albo wiem. Wyłącz blokadę. Kurde.
Tyle.
Wzięła kluczyki. Dobra.
Idę.
Dobra, wyłączam kontrolę trakcji i się przejadę.
Idę już na, idę już o śniadanie.
Ja sobie jeżdżę po mieście. Ja sobie po mieście pojeżdżę.
W szkole. O Boże.
Czyli ty jesteś w siódmej klasie.
Tak. Już jest muzyka.
Dobra, ja jadę do banku.
Już jest muzyka.
Aha. Wjechałem sobie do tego. Super. Dobra, mamy jednak takiego suwa. Nasz S U V jest mega sportowy. Dobra, włączam tę kontrolę na jeden. To jest quattro, słuchajcie. To jest quattro. Hello! Y, please, please cash at the safe. Please. Thank you.
Ale ty przecież chyba nie umiesz angielskiego.
Człowieku, ja jestem poliglota. Umiem polski, umiem angielski, umiem więcej języków niż jeden. Więc jestem poliglotą, tak?
Okej, skończyłam.
Skończyłaś, to cię odbiorę.
Nie, ja sama!
Kto za mną jedzie?
Nie, ja.
A jakiś typek.
Ach, już jadę do domu.
Jakiś typo.
Jadę do domu albo pojadę jeszcze najpierw kupić sobie jakieś nowe ubranie. Tato, jadę sobie kupić nowe ubrania. Dzwonię do ciebie teraz.
Tato.
No.
No, przyjechałam sobie kupić nowe ubrania.
A gdzie ty jesteś?
No już skończyłam lekcję.
W Rockstarze jesteś?
No tak.
To jadę po ciebie.
Ja już skończyłam lekcję, tato.
To ja po ciebie jadę. No cześć. Za dużo masz tych ubrań, słuchaj. Nie ma kupowania ubrań.
Ale tylko jedną torebkę przeszłam.
A widzowie, dajcie znać, czy chcecie zwariowaną nastolatkę. Więcej odcinków.
Kupiłam sobie, tato, jedną bluzkę tylko.
A widzowie, teraz pewnie będzie dużo z Brookhaven, nie? Jak teraz ten nowy update, to jest dużo lepiej, nie? Gdzie ona jest? O. Już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Ale nie dojadę, bo się zepsułem. Rozwaliłem się. A, czyli w przeciwnym kierunku. Dobra, może wyłączę kontrolę trakcji. O, widzicie, jakie drifty to robi?
Gdzie ja jestem? Ja nie wiem, gdzie jestem.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A.
Ja tam nigdy nie byłam. Po prostu skrętem jakąś uliczką.
Dobra, jadę się przejadę.
Ta o nie, na górkę przyjechałam. Pomóż, tato.
Co to jest? Ty, coś tu zrobili?
No tak.
A tego chyba nie powiedzieliśmy w odcinku z update'em.
Nie, to było z poprzednim jeszcze.
Aha. Teraz pewnie jak będzie jakiś update, to będziemy wam nagrywać.
Tato, pomóż.
Co?
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. A ty? A ty gdzie jesteś?
No jestem ja.
Halo?
Co, jestem pod tą, jestem pod taką falmą. Nie wiem, gdzie jestem do końca.
Ale ja wiem.
A pomożesz mi?
Pod farmą.
To spróbuję znaleźć.
Dobra, nie ma kontroli trakcji. <laughs> Bo córka ci zaginęła, to czasem ty. Ło, nie ma kontroli trakcji!
O, tato już nas.
Ale driftuje. <laughs> Córka, córka ci zagi...
O, tato już ma. Tato, znalazłam już uliczkę.
Cór, córka ci zaginęła, to czasem ty. Ło, fajnie to driftuje.
Znalazłam już uliczkę. Jestem pod...
To mogę włączyć na jeden i pół i czy będzie driftować?
Pod... Pod... Ja już jestem. Ja już jadę do domu.
Pewnie, że nie. Ty nawet to na tym driftuje.
Ja do domu jadę.
Okej. O. Łoj! Coś się stało.
O Boże, tato, co tu się stało?
Uuu, wychodzę. Uuu. Dobra, dzwonię. Dzwonimy.
Halo?
Tak, słucham.
Yy, chciałem zgłosić, że pod przedszkolem yy, jak yy, mój samochód wydachował.
Dobra, proszę za chwilkę poczekać.
Few moments later.
Dzień dobry. Yy, ten, to jest mój samochód, on tutaj wypadł na zakręcie.
Dobrze, proszę tutaj chwilkę, trzeba tu podpisać. <laughs>
Czekaj. Ktoś tutaj coś pisze, ktoś pisze, ktoś coś pisze.
Trzeba tu podpisać.
O.
Podpisać trzeba. Będzie on.
Dobra, proszę pani, ja chcę nim wjechać. Proszę mi opuścić płytę. No proszę stać!
<laughs>
No nie no, zachciało mi się wyłączyć kontrolę trakcji. Dobra, jadę. O, niech pani się ogarnie. O. Dobra, i proszę opuścić płytę. Mój jest chyba za ciężki. Dobra, proszę pani, ja dojadę do warsztatu. Może ci się zachciało włączyć kontrolę trakcji i teraz ją wyłączysz. No Kuba.
Co się stało?
Mam zatankować?
Nie.
No to co mam zrobić?
Proszę pan pojechać.
Oj! Rozwalone.
Musi pan pojechać.
Get i rozbite.
Musi pan pojechać przed, przed nasz sklep.
Dead. Ja nie wytrzymam. Jestem.
Okej, to już jadę.
Okej. <laughs> Okay. A to pani nie mogła wcześniej przyjechać.
<laughs> No proszę odłożyć tutaj auto na ulicy. Albo tutaj proszę, tu.
Czemu? Tu?
Tak. I proszę wyjść, i proszę tam robić sobie kawę i usiąść.
Czemu pani do mnie wsiadła? Dobrze.
A ja w tym czasie będę naprawiać go.
Ale wie pani, że on jest po szkodzie całkowitej. <laughs> To jest szkoda całkowita pewnie.
No może pan zobaczyć.
Panie! A ja nim tylko do kościoła jeździłem. Opuścić pani. Opuści pani?
Tak.
Coś z sceny? No proszę odejść!
No puszczam. Proszę przyjechać.
Okej. Dobrze, no to ja y, wychodzę i zaraz jeszcze przyjdę, dobrze?
Trzeba tu trochę silnik ponaprawiać.
Panie, to jest V osiem nowiutkie.
Nówka sztuka nieśmigana, pięćset kilometrów przebiegu. Dobrze, widzowie, widzimy się zaraz.
Proszę pan zobaczyć.
Dobrze, proszę pani. Jak tam? Z samochodem?
Pan, pan samochód nie, nie da się już go naprawić, ale mamy, można um, kilka zmian.
Jakich?
Bo można kupić.
O, taki ja mam, proszę pani. Ja mam taki samochód.
Można kupić, na przykład można,
Niech pani stąd weźmie jakieś części. Widzi pani pomarańczowe. Amerykańska wersja.
tak, ale mogę panu jakieś pożyczyć. Mogę też pozamieniać. Może pan spojrzy na auta. Może na ten pierwszy.
No ten?
Aha. Może taki?
Uuu. A może taki?
Może taki? A może taki?
A ma pani jakąś karteczkę, gdzie mógłbym sobie zobaczyć, jakie są? O, tu jest jakaś, to mogę sobie zobaczyć, jakie są.
Mhm.
I pożyczyć? Może hot rod? Może taki?
Mm, mogę mu, mogę pani, mogę panu mu zaproponować to dla
Taki, taki, taki.
Kuba, ale on trzeba Kuba też. Mieć jeszcze innego V I P.
A może taki?
Um, może tam
Albo taki?
mm,
O, mini! Może być?
mm,
Mogę go? Bo ja lubię takie normalne samochody.
mm, mogę panu,
A, widzowie, yy, spróbuję takisa. Oczywiście niebieskiego.
może taki?
Niebieski.
Może
Yy, ja mogę mini. Mi nie przeszkadza.
tak?
Próbuję niebieskiego.
Albo taki.
Nie, ja chcę mini.
On jest ładny mini.
No.
Nie ten panu dam.
Dobra.
Bo musi pan też kupować zakupy. On będzie naprawiać w tym czasie.
Dobra. Tamten się naprawi?
Tak.
A dopiero co pani mówiła, że się nie da.
A, a próbujemy jeszcze. Proszę znaleźć, a ja idę do domu. Do widzenia.
Do widzenia. <coughs> Ale pali. To zawieź panią?
Nie, ja już jestem z domu.
A ta laweta? Jak ma stać?
Jadę do mojego domu. Uuu! To ma ładny dom.
Ty nie ma twojego domu.
Wiem. Wow! Jakie fajne bączki kręci. Ładnie idzie.
A zapomniałam.
Ej, naprawdę ładnie.
Dżin, dżin. Tak.
Halo?
No, tylko, tylko proszę pan nie driftować tym samochodem. Pan, ta pani, która ci, ta ci mówiła.
O tym mini?
Aha.
Co mam nie robić?
Nie ma pan driftować.
Może pani powtórzyć? Bo coś nie dosłyszałem.
Mm. Pan nie ma nim driftować.
Chyba za późno.
No to proszę już przestać.
Ja nie mogę.
No to pan będzie musiał sto złotych zapłacić.
Za co? A proszę pani, sto złotych dla mnie to jest nic.
No za to.
Ja mam Cadillaca, ja sprowadzam samochody ze Stanów.
No, tego nigdy nie robię.
Dobra, ja to zatankuję. Thank you!
Tato, gdzie ty jesteś?
No już tankuję nasze nowe auto.
Już czekam na ciebie pół godziny. Mam pojechać.
Ale mamy nowe auto.
Mam do ciebie pojechać.
Nie.
Mam.
Znaczy, ja jestem na stacji, możesz sobie zatankować, jak potrzebujesz.
Nie, mam do ciebie, mam, mam, mam ten, mam kupić jakieś w sklepie.
Co? Co w sklepie?
W sklepie spożywczym. Kuba, gdzie masz kosz? A to ja pojadę do spożywczaka.
Dobra, to ja idę do, na stację.
Chyba ile
To pa. Pik, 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 pik. Ogarnięte, kupione paliwo. I spierdzielam. I jadę.
A zapomniałam,
Pani coś mówiła chyba, żeby nie driftować. Hmm.
to ja twoja córka.
To moja córka jest tą, tą mechanikiem?
Nie.
A to kto?
No taka pani tam nasza sąsiadka.
Aha. Ale jak to ładnie idzie.
Tato, już jadę do sklepu, pa.
No pa.
Ty się, Kuba, pewnie byś zastanawiał, wiesz co?
Co?
To ty jeszcze nie pojechałaś? <coughs>
Dobra, poupalamy na środku. Skrzyżowanka. Ale ładnie to idzie. Ale ładnie, widzowie. No nie?
Twoje jak nikt. Czy ty nie zmieniam?
Kopacie gwiazdy,
Ty gdzie idziesz? Gdzie ty jesteś?
No jadę.
Do sklepu?
Tak, najpierw później zatankować potem. Tato, co ty robisz? A tutaj?
Jak ty mnie poznałaś?
No powiem.
Niby skąd?
Na matmie się uczyliśmy.
Niby czego?
No o tym.
No kurde, otwórz ten motor, odpal go.
<laughs> Mięsko.
Ty masz pięć lat, człowieku.
Nie.
No to sześć.
Nie.
No masz sześć lat.
Nie, ja mam tu tyle, ile trzeba mieć na prawo jazdy.
Czyli czternaście.
No tak.
Oczywiście widzowie, my tu mówimy o prawo jazdy na motor sto pięćdziesiąt. Bo na samochód chyba wie, wiecie, że trzeba mieć osiemnastkę. Raczej wiecie.
A ja kupię ta, tato tlen, tlen.
Ale yy, niektórzy moi dorośli widzowie, bo jest sporo takich, nie mają prawka.
Muszę sobie kupić nowy outfit.
Zrobić glebę?
Tato.
Patrz, gleba.
Dlen, dlen.
Halo?
Muszę kupić nowy outfit na jutro. Na, no na jutro, wiesz czemu?
Ale po co? Czemu?
Bo mamy, bo mamy występować i każdy musi na swoją piosenkę. I ma taką fajną.
Zobacz, jakie mam teraz ładne auto.
I mam nawet taniec już przygotowany, ale nie ma właśnie cucha. Mogę kupić.
Co masz już przeszykowane?
Mam cały taniec na jutro. Taniec.
Taniec. Ja pierdzielę.
I jest taniec, taniec i jeszcze mam ten.
To jest wycięte.
Taniec.
A ja mam wjechane do jeziora auto.
Taniec i mam piosenkę, tylko nie mam ubrania, mogę kupić.
No.
Jej, dziękuję tato. Póki nie ma mamy, to mogę kupować.
A mamy nie ma.
No tak, mama gdzieś tam pojechała. Z ciotką Klotką.
Na bazary.
Tak.
Jak w real life.
Wezmę sobie to, jeszcze to.
Jak w real life. No spadaj mnie z tym, nie obchodzi mnie to, że ktoś sobie obrabował chałupę.
<laughs>
Dobra, mam Lambo.
Wezmę sobie to, jeszcze to, to, jeszcze to biorę, jeszcze to biorę.
Nie no, nie bierzemy tego Lambo. Lambo jest dla chwali pięt. Dobra, wóz strażacki go przerabiamy.
Ale
I będziemy kończyć odcinek.
nie.
Tak.
Jeszcze będzie mój występ i już.
No przecież ten film będzie miał z pół godziny.
No nie, tylko mój występ i już.
No już ten film ma pewnie z dwadzieścia pięć.
Tato, już jestem z domu.
Czekaj.
Kuba, znalazłam, znalazłam dom Label Frenchu. Tato, już jestem. Tato, gdzie ty jesteś? Czekam na ciebie dwie godziny.
Mnie nie ma.
Tata, no i pięknie, zostałem sama z domu. Kevin, Kevin sam z domu. A ciekawe, czy by było jak ciotka Slotka Kevin sam z domu.
Przestań z tą ciotką srotką! Mam to wyciąć?
Nie. Yes.
Dobra, to by było na tyle. Dzięki, trzymajcie.